Już kilkakrotnie wspominałem o tym, że są ważki, które przezimowują zimę w postaci dorosłej, nie larwalnej, nie w postaci larwy, która jest drapieżnikiem. To są straszki. I tutaj mamy już dwie straszki, które przed chwilą przyleciały. No i przyjrzyjmy się tej straszce, która tutaj jest. Nie wiem, czy jej nie spłoszę. Są dwie gatunki straszek. Straszka, o, jest i traszka. Zobaczymy, czy będzie ją widać. Czy ją zobaczycie. Ojej, ucieka. Jest i nartnik. No to mamy już dzisiaj cztery gatunki płazów, które tu się odzywają i są. Oprócz żaby trawnej jest ropucha szara, ropucha zielona i traszka zwyczajna. Moglibyśmy się jeszcze tutaj spodziewać traszki grzebieniastej, no ale ja do tej pory traszki grzebieniastej tutaj nie znalazłem, ani nie widziałem. No, fajnie. Niestety <clears throat> okazało się, że wziąłem złą baterię do aparatu. Nie będę mógł zrobić zdjęć. Spróbuję później. No ale niezależnie od wszystkiego będę musiał tutaj troszkę uzbroić się raz w cierpliwość, żeby popatrzeć, a poza tym przestać mówić, bo tak jak mówiłem, płazy, jeśli chodzi o ropuchy, czy też żaby brunatne, które tutaj są, świetnie mnie słyszą w tym momencie, no i przestały. Więc żeby je usłyszeć, żeby je zobaczyć w pełnej krasie, no muszę na chwilę tutaj po prostu przestać mówić i zamienić się w słuch. No i oczywiście wykazać się dużą dozą cierpliwości.